Gabriela Wagner, Studio Feng Shui.pl. Witam Cię bardzo cieplutko. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w temacie działek ponownie. Opowiem Wam o 5 kluczowych aspektach, które koniecznie musisz sprawdzić, żeby kupić jak najlepszą działkę dla siebie. Pierwszym aspektem jest to, czy wiesz, czego Ty chcesz. Czy wiesz, jakie są Twoje oczekiwania, bo kupienie działki to nie jest oczekiwanie Twoje, to nie jest styl życia, który będziesz prowadziła, to jest taki wierzchołek góry lodowej. W związku z czym, jeżeli planujesz kupić działkę, a potem wybudować genialny dom, a potem genialnie się mieć w tym domu, to musisz bardzo precyzyjnie ustalić to, czego potrzebujesz tu i teraz i jakie będą etapy, że przejdziesz do tego następnego etapu, kiedy już na tej działce będziesz i jak tam będzie wyglądało Twoje życie. W związku z czym musisz wiedzieć, ile czasu będziesz spędzała w tym nowym domu, czy na tej nowej działce, czy będziesz tam sama, czy będziesz tam z mężem, czy będziesz tam z dzieckiem, czy będziesz tam pracowała, czy będziesz dojeżdżała do pracy i zajmie Ci to godzinę albo półtorej, czy będziesz mieszkała w centrum lasu, czy będziesz mieszkała na działce, gdzie nic Cię nie będzie otaczało i tak dalej, i tak dalej. To są bardzo precyzyjne pytania, których moim zdaniem nie zadają sobie osoby, które szukają działek. Natomiast ja, jako konsultant Feng Shui, bardzo mocno zachęcam Cię do tego, żebyś takie pytania zadała. Przede wszystkim dlatego, żebyś nie inwestowała mnóstwa pieniędzy, a potem była rozczarowana. A potem była rozczarowana, że musisz wozić dzieci do szkoły i zajmuje Ci to pół dnia. W związku z czym pierwszy aspekt, na który ja zwracam uwagę, to jest to, żebyś wiedziała, czego potrzebujesz, czego chcesz, jak powinno wyglądać Twoje życie i jak byś chciała, żeby Twoje życie wyglądało na tej nowej działce, a potem w odniesieniu do tego tą nową działkę sobie kupiła, ale ta działka wtedy będzie realizowała te Twoje potrzeby. Drugi aspekt to jest pytanie, czy wiesz, co należy sprawdzić w okolicy, żeby feng shui Twojego domu, Twojej działki było idealne, było jak najlepsze. Miało jak najwięcej aspektu harmonii, balansu, fajnego przepływu energii, żeby byli fajni ludzie, żeby dobrze, fajnie, radośnie się żyło, pracowało, żeby nas odwiedzali i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym mamy drugie pytanie, czy wiesz, co należy sprawdzić? Trzeci aspekt jest taki, że absolutnie odklejasz się od efektu wow, jaka piękna działka.
Absolutnie to znowu jest wierzchołek góry lodowej, dlatego że wszystko, co jest zielone, co jest lasem, co jest przestrzenią, my, którzy mieszkamy w przestrzeni miasta, oceniamy bardzo dobrze i się tym zachwycamy. Ale uwaga, nie wszystko to może nam służyć. W związku z czym, jeżeli coś Ci się podoba, przefiltruj to przez to, co trzeba sprawdzić, przefiltruj to przez swoje potrzeby i ten efekt wow podepnij jakąś wiedzą. Trzecim aspektem, o którym koniecznie, ale to koniecznie musisz pamiętać, jest to, że zakup działki absolutnie nie jest związany właśnie z tym efektem wow, z tym, że ja sobie odpalę OLX-a, ja sobie odpalę Otodom albo jakiś inny kanał, gdzie mogę znaleźć nieruchomości. Ja sobie coś wybiorę i ja sobie to kupię za 500 tysięcy, bo to jest bardzo nieprofesjonalne i przypadkowe. Natomiast ja jako konsultant Feng Shui powiem Ci tak, że poszukiwanie takiej działki, która Cię będzie wspierała, a potem budowa domu, który Cię będzie wspierał, jest to rzeczywiście praca, jest to wiedza, jest to czas i jest to sprawdzanie w przestrzeni. Musisz włożyć swoją pracę, żeby było Ci w tej przestrzeni dobrze. Nie kupujesz byle czego, nie kupujesz z promocji, nie kupujesz o obniżonych cenach, nie kupujesz rzeczy, które są niesprawdzone. Wszystko, w co inwestujesz pieniądze, swoje ciężko zarobione pieniądze, zdrowie swoich dzieci, finanse, Twoją przyszłość, Twoje kontakty z ludźmi musi być mocno poparte wiedzą i sprawdzone. To też nie jest tak, że Ty decydujesz, że kupujesz działkę i zajmuje Ci to miesiąc. No absolutnie nie. Daj sobie czas, daj sobie dużo czasu, otwórz się na temat kupowania działek, natomiast otwórz się i patrz, co do Ciebie przychodzi, co jest. Nie fiksuj się, że musisz to zrobić tu i teraz, bo na przykład w tym domu jest Ci źle. Czwarty punkt, na który koniecznie musisz zwrócić uwagę, to jest w Feng Shui nazywany sha chi, czyli energia rzeczy, otoczenie, które może Ci szkodzić. Absolutnie, absolutnie musisz to wszystko sprawdzić, musisz wiedzieć, jakie czynniki szkodliwe są w przestrzeni, żeby Cię nie zaskoczyły. Musisz to wiedzieć, dlatego że po prostu jeżeli zaakceptujesz, że dajmy na to, popołudniami masz zapach z oczyszczalni ścieków, to Cię to nie zaskoczy. Jeżeli zaakceptujesz, że Ci zalewa dom, to Cię to nie zaskoczy. Jeżeli zaakceptujesz, że dajmy na to gdzieś tam 200 metrów dalej masz hodowlę psów i będziesz wiedziała i będziesz na to zdecydowana, to Cię to nie zaskoczy. Ale warto wziąć pod uwagę te wszystkie czynniki, które mogą sprawić, że Ty będziesz czuła się gorzej w tym domu z jakiegoś powodu. Ja jestem zwolennikiem tego, że jeżeli daję mnóstwo pieniędzy i całe moje życie przenoszę w nową przestrzeń, to ona musi być idealna, ona musi być sprawdzona, ona musi dawać mi jak najlepsze życie. To nie może być przypadek, że mi zarekomendował tą działkę pan Zenek albo agent nieruchomości. Absolutnie nie. To bardzo precyzyjnie musi być sprawdzone. I temat piąty, absolutny must have. Słuchajcie, ja z klientami jeździłam, jeżdżę na działki i pojawiają się cały czas te same pytania, pojawiają się cały czas te same aspekty, które to aspekty na dzień dobry ja strącam z piedestału, że niedobre, niedobre, nie będzie służyło, będziecie mieć ciężko, będziecie mieć pod górkę, ja bym tego nie brała. I teraz zrobiłam rzecz następującą. Ja już nie chcę mówić kolejnemu człowiekowi, słuchaj, nie będzie Ci to służyło, bo na przykład wiem, że słup wysokiego napięcia i to, że na przykład kupujesz działkę, która ma obniżoną cenę, ale ma ten słup wysokiego napięcia, na Ciebie zadziała, to ja już tego nie chcę mówić. Ja po prostu zebrałam wszystkie pytania klientów, moją wiedzę w jednego e-booka. Zajęło mi to 46 stron. I ten e-book jest do pobrania z mojej strony, do zakupu na studiofengshui.pl. Kosztuje 79 zł. Tam masz wszystko, co ja, gdybym przyjechała do Ciebie na działkę, na 100% bym sprawdziła. Ja, konsultant Feng Shui z 25-letnim doświadczeniem, to bym na pewno zrobiła. Kolejnym aspektem jest to, że zgodnie z najlepszym Feng Shui ty nie szukasz działki przypadkowej w przypadkowej okolicy, ty szukasz działki, która ma najlepsze otoczenie ever, bo to da Ci najlepsze życie ever. Natomiast szukasz takiej działki, która jest dopasowana do domowników. W Feng Shui Mamy 4 najkorzystniejsze kierunki, które nas mogą wspierać. I to są kierunki, które są związane ze wsparciem finansów, wsparciem zdrowia, wsparciem stabilizacji, wsparciem kontaktów z ludźmi, wsparciem zdrowia. I w momencie, jeżeli ja kupię działkę, która ma usytuowanie, gdzie ja mogę aktywizować, jakby wchodzić na tą działkę właśnie z tego kierunku, z jednego z tych kierunków, to po prostu od razu ta energia płynie inaczej i dodaje sobie z natury rzeczy energii właśnie w tym konkretnym obszarze finansów czy relacji. W związku z czym nawet najpiękniejsza działka, która na przykład jest skierowana na kierunek utrudnienia, przełomy, katastrofy życiowe i inne tego typu rzeczy, a taki kierunek też jest, też możemy na taki kierunek się poukładać, to ja się wtedy pytam, po co mi to? Nie robię tego, absolutnie z tego wychodzę. W związku z czym, jeżeli potrzebujesz dobrej działki z również doradztwem konsultanta Feng Shui, jak to zrobić, żeby żyć jak najlepiej, co sobie koniecznie sprawdzić i jak się dopasować, to zachęcam Cię do tego, żebyś kupił sobie mojego e-booka, bo uwaga, jest to e-book unikalny, nie ma takiego drugiego i tej wiedzy nie znajdziesz nigdzie. Naprawdę jestem w 100% tego pewna. Być może to będzie dla Ciebie zaskoczenie, że ktoś napisał e-booka, jak szukać działki. No właśnie, ale zobacz sobie, ile ludzi żyje w superdomach i nie jest szczęśliwych, ile ludzi gdzieś tam domy pozostawiało w centrum niczego, bo nie mamy tam żadnej energii. W związku z czym, gdyby ktoś mnie pytał, czy ja tam tą działkę rekomenduję, to ja bym mu od razu powiedziała i sam by wiedział, gdyby kupił e-booka, że w ogóle nie bierzemy tej działki, absolutnie, to nie szkodzi, że ona jest ileś dziesiąt tysięcy tańsza. Jeżeli ja po prostu po 2 latach czy po roku użytkowania po prostu będę miała dosyć tego miejsca, to w ogóle nie ma totalnie znaczenia. Słuchajcie, kupujemy działkę za 100 tysięcy, 200, 300, 500, jak zwał, tak zwał. E-book kosztuje 79 zł, a więc absolutny promil, jeżeli chodzi o ocenę. Możesz go mieć, możesz sobie go pobrać. Zachęcam Cię, żebyś do kupowania działki podchodziła z głową, z sercem jako kobieta na pewno podejdziesz, bo to, co jest piękne, zawsze będzie Cię wzruszało i zawsze będzie powodowało ten efekt wow. Podsumowując, słuchajcie, e-book na stronie studiofengshui.pl w zakładce sklep, tam też możesz sobie kupić siatkę bagua, czyli mapę swojej energii mieszkania, domu, w którym teraz mieszkasz, żyjesz i sobie sprawdzić, co Cię wspiera, a z czym masz pod górkę. Natomiast Podsumowując temat działek, słuchajcie, jest tak, że kupno działki jest absolutnie mistrzostwem świata, jeżeli chodzi o wiedzę dotyczącą terenu, który nas będzie otaczał, naszych potrzeb i obserwacji tego, co mamy. Feng Shui jest sztuką obserwacji tego, co mamy dookoła i wyciągania z tego optimum, tego, co jest najważniejsze dla człowieka. W związku z czym ja zachęcam Cię, popracuj nad swoją koncepcją nowego życia, potem włóż w pracę w to, żeby znaleźć idealną dla siebie działkę, również czas i dopasuj ją do domowników. Jeżeli to będziesz miała, to potem sobie wybudujesz piękny dom na działce, która już na dzień dobry będzie Cię wspierała i będzie miała dobre otoczenie, dobre feng shui. Potem oczywiście jeszcze trzeba popracować nad rzutem tego domu, żeby tam czegoś nie popsuć, żeby dodatkowo jeszcze wesprzeć konkretne aspekty, ale to już jest całkiem inna historia, nie na to wideo. Natomiast zachęcam Cię, bądź świadoma tego, że kupując działkę, bądź świadomy tego, świadoma tego, że kupując działkę inwestujesz pieniądze życia, inwestujesz zdrowie rodziny, szczęście rodziny, Twój związek, relacje w całkiem nową ziemię, w całkiem nowy grunt, w całkiem nowe miejsce i dlatego po prostu musisz wiedzieć o nim wszystko i jak najlepiej się z tym miejscem poukładać. Pozdrawiam Cię bardzo cieplutko. Zapraszam Cię na studiofengshui.pl, zapraszam Cię również na mojego fanpage'a na Facebooku Dom na Dobre, jak urządzić mieszkanie, dom zgodnie z dobrą energią. Również tutaj na YouTubie Mini Feng Shui. To są takie trzy kluczowe, flagowe kanały, gdzie o harmonii, o balansie w życiu, o tym, co najważniejsze, co nas wspiera, możesz sobie poczytać albo posłuchać. Pozdrawiam Cię cieplutko, zapraszam na studiofengshui.pl jako ten blog flagowy. Cześć!